Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na wrzesień dla wszystkich osób spod znaku Koziorożca. Zobaczmy, co nowego do Was nadchodzi, jakie nowości, co odchodzi i jaka będzie dla Was rada. Energia główna, Królowa Mieczy, co odchodzi do przeszłości, Pięć mieczy, co nowego u Was się pojawia? Ósemka buław. Jaka jest dla Was rada? Osiem pucharów. I z jaką energią kończycie czas września? Karta Księżyca. W tle czytania wieża. W tle będziecie cały czas wracać myślami do jakiejś sytuacji, która była dla Was bardzo e, drastyczna. Nie będzie się to działo w chwili obecnej. Nie jest to zapowiedź e, również jakichś spektakularnych wydarzeń. To jest powracanie myślami przede wszystkim do jakiejś sytuacji, która miała miejsce, która już się wydarzyła i która była dla Was w pewnym sensie szokująca, która była dla Was jedną wielką rewolucją, która była dla Was szokiem, była wielką zmianą i cały czas echo tej sytuacji, cały czas echo tej zmiany, tego być może kryzysu dla niektórych z Was będzie do Was wracać. To nie będzie, sytu- nie będzie to energia główna, nie będzie to sytuacja, którą będziecie się zajmować na co dzień, ale te myśli związane właśnie z tą zmianą, z tym kryzysem, z tą nieprzyjemną sytuacją, trudną sytuacją z przeszłości, tą wielką zmianą, cały czas może to do Was wracać. Będziecie mieli wrażenie, że ta sytuacja jeszcze do końca się nie zakończyła, cały czas jeszcze możecie zmagać się z konsekwencjami. Natomiast energią główną w tym miesiącu jest Królowa Mieczy. To jest energia, która mówi o tym, że bardzo poważnie podchodzicie do spraw intelektualnych, formalnych, do spraw komunikacyjnych. Możecie czuć się bardzo pewnie, jeżeli chodzi o wszelkie sprawy związane z Waszą pracą, jeżeli chodzi o wszelkie sprawy związane z Waszym intelektem. Również komunikacja formalna będzie przebiegać na bardzo dobrym, bardzo wysokim, bardzo sprawnym poziomie. Karta ta zapowiada czasami pojawienie się osoby, która jest reprezentowana przez takie cechy jak chłód emocjonalny, ale też pełen profesjonalizm. Możecie mieć do czynienia z osobą, która będzie dla Was bardzo ważna w tym miesiącu. Kontakt z tą osobą będzie dla Was kluczowy. To będzie osoba, która będzie Was przeprowadzała przez jakieś sytuacje właśnie formalne, sytuacje prawne, sprawy, które są dla Was trudne, które wymagają właśnie wiedzy specjalisty. Taka osoba może pojawić się na Waszej drodze, będzie Wam pomagała, jednocześnie będzie to osoba dosyć chłodna, może być to osoba wymagająca, to może być wasz, wasz szef, to może być Wasz współpracownik, który będzie właśnie charakteryzował się bardzo dużą wiedzą, bardzo dużymi umiejętnościami. Jednocześnie może być osobą dosyć wymagającą i kontakt z nią nie będzie łatwy. Dla osób, które są zainteresowane sprawami romantycznymi, to może pojawić, to może oznaczać pojawienie się osoby, która będzie bardzo inteligentna, która będzie miała dużą wiedzę, duże doświadczenie w wielu aspektach. Ta osoba może Wam imponować. Ta osoba może być dla Was naprawdę również sporym wyzwaniem emocjonalnym, dlatego że może być dosyć trudna, może być dosyć chłodna. Niełatwo będzie do niej dotrzeć, niełatwo będzie z nią nawiązać porozumienie emocjonalne, ale bardzo przyjemnie będzie Wam się rozmawiało z tą osobą, bardzo pobudzające intelektualnie będą rozmowy z daną osobą, tak więc będzie dla Was bardzo interesująca. Osoba ta będzie dojrzała, będzie miała już spore doświadczenie, będziecie mogli nawiązać z tą osobą bardzo ciekawą relację. To, co odchodzi do przeszłości, to jest piątka mieczy i jest to jakaś zmiana sposobu myślenia w Waszym życiu. Coś się wydarzyło w przeszłości, co sprowokowało Was do tego, żebyście zmienili sposób myślenia, żebyście zmienili sposób postrzegania danej sytuacji. I ten mały kryzys, ta trudna sytuacja będzie już się kończyć. Tak jakbyście zakończyli już ten egzamin, jakbyście zmienili sposób, w jaki będziecie kontynuować daną sytuację, wasz rozwój intelektualny, wasz rozwój zawodowy, wasz sposób myślenia o rzeczywistości, sposób rozwiązywania spraw również formalnych, urzędowych. Być może wasze podejście nie było wystarczająco odpowiedzialne, być może popełnialiście jakieś błędy, nie chcieliście się doszkalać, nie chcieliście pójść do przodu. Różne sytuacje mogły mieć miejsce w waszej przeszłości. Mogliście być zmuszeni na przykład przez wydarzenia codzienne, aby pomyśleć o zupełnie nowej pracy, pomyśleć o zupełnie nowej branży, pomyśleć o tym, że trzeba być bardziej elastycznym i te kwestie będą do Was wracać. I te kwestie mogły Wam naprawdę namieszać w głowie. Mogliście być wystawieni tutaj na próbę i zmuszeni do tego, żeby bardzo e, poważnie podejść do e, zmiany sposobu myślenia e, o Waszej rzeczywistości. Ale ten okres już się kończy, ta próba już się kończy, ten problem już odchodzi do przeszłości, czyli wykonaliście pracę, wykonaliście swoje zadanie, zmieniliście to, co było konieczne do zmiany. Szczególnie, że nową energią, która nadchodzi, jest ósemka buław. Wszystko pójdzie sprawnie, wszystko pójdzie dobrze. Ta karta też mówi o tym, że nadchodzi bardzo dobra informacja do Was, szczególnie związana z Waszą aktywnością. To znaczy, to może być kwestia związana z pracą, kwestia związana z komunikacją, wszelkie sprawy związane z jeżdżeniem, z podróżowaniem. Jeżeli musieliście się z kimś komunikować i czekaliście na informację zwrotną, jeżeli trzeba było załatwiać jakieś sprawy tutaj formalne, jeździć, załatwiać i dzwonić, trzeba było się przemieszczać, trzeba było bardzo dużo energii poświęcać na komunikację z innymi osobami. Czekaliście na to, aż ktoś się odezwie, czekaliście na to, aż dostaniecie tą informację zwrotną od kogoś, na kim Wam bardzo zależało. Ta em, energia mówi o tym, że komunikacja będzie przebiegała bardzo sprawnie, będzie przebiegała lepiej niż sobie to wymyśliliście, niż się spodziewaliście. Możecie śmiało załatwiać bardzo dużo kwestii formalnych, wszystko będzie szło bardzo gładko dla Was. Osoby w Waszym otoczeniu będą szły Wam na rękę, będziecie mieli wrażenie, że wszystko idzie po Waszej myśli. Akurat osoby, z którymi będziecie chcieli się skomunikować, będą dostępne, będą chętnie odpowiadały na wszelkie maile, będą chętnie oddzwaniały. Będziecie mieli wrażenie, że wszystko idzie tak, jak sobie to zaplanowaliście, albo i lepiej. Czasami ta karta właśnie też mówi o tym, że nadchodzi jakaś bardzo pozytywna informacja związana z podróżą, związana z Waszą aktywnością fizyczną. Czasami ta karta też mówi o tym, że nadchodzi bardzo pozytywna informacja, która pomoże Wam popchnąć sprawy do przodu, pomoże Wam to wszystko przyspieszyć jakiś proces, jeżeli o coś się staracie, jeżeli o coś aplikujecie, jeżeli zależy Wam na tym, żeby zaaplikować na wyższe stanowisko, żeby zaaplikować do innej pracy, jeżeli zależy Wam na tym, żeby załatwić jakieś formalności związane z Waszym mieszkaniem, z Waszym domem, informacje będą przebiegać bardzo szybko i informacje będą pozytywne. Jest to bardzo dobra, bardzo pozytywna karta, która daje nam przyspieszenie, która pozwala nam załatwić wszystko szybciej, sprawniej i osoby w naszym otoczeniu będą bardzo dobrze, bardzo łatwo się z nami komunikowały. Komunikacja będzie przebiegać bardzo dobrze, bardzo pozytywnie, bardzo sprawnie. Rada dla Was to ósemka pucharów. To jest karta, która Was nakłania, zachęca do tego, żebyście zostawili coś, co nie działa, żebyście zostawili coś, co jest dla Was niekorzystne, co jest dla Was toksyczne. Ta karta mówi o tym, że byliście zaangażowani w jakąś, w jakiś projekt, w jakieś zadanie, w jakąś relację, w kontakt z kimś który trwał przez dłuższy okres czasu. Włożyliście w to dużo serca, włożyliście w to dużo energii, ale czujecie, że to nie jest to. To jest karta, w której dojrzewamy do, do decyzji o tym, że coś nam nie służy, że coś jest dla nas niekorzystne, że coś jest dla nas negatywne, że nie powinniśmy już tego kontynuować. Nawet jeżeli poświęciliśmy temu długi okres czasu, włożyliśmy w to dużo serca, ale w chwili obecnej widzimy, że to już nie jest dla nas. Karty Was zachęcają, żeby wykorzystać moment we wrześniu, w którym będziecie mogli to zakończyć, w którym będziecie mogli pozbyć się czegoś, co jest dla Was bardzo niekorzystne. Mogą być to różne relacje w Waszym życiu, niekoniecznie romantyczne. Możecie mieć możliwość odcięcia się od osób, które są dla Was toksyczne, negatywne, które Was ciągną w dół. To mogą być różne projekty, które tylko zabierały Wam czas i energię, a w rzeczywistości nie było żadnej z tego korzyści, ani nawet satysfakcji z Waszej strony. To mogą być różne inne kwestie, w które się angażowaliście i które Wam już nie przynoszą żadnych korzyści. Czujecie, że to jest moment na zerwanie z tymi projektami, zerwanie z tymi pomysłami, z tymi osobami. Pod koniec miesiąca nadchodzi energia Wielkich Arkan, karta Księżyca, która mówi o tym, że pewne sprawy będą e, niewidoczne dla Was. Będziecie kierować się przede wszystkim intuicją, będziecie kierować się swoimi fantazjami, swoimi marzeniami. E, Pod koniec miesiąca może być problem z wyrażaniem siebie. Możecie mieć problem z tym, żeby określić dokładnie, czego chcecie, co jest dla Was najważniejsze, co chcielibyście osiągnąć, w jakim kierunku chcielibyście pójść. To jest troszeczkę karta, w której skupiacie się na sobie, na swoich refleksjach, na swoich marzeniach, na swoich fantazjach, nawet jeżeli bardzo trudno Wam sprecyzować i wytłumaczyć innym, o co Wam tak naprawdę chodzi. To będzie moment, w którym będziecie chcieli pobyć sami ze sobą, w którym będziecie chcieli skupić się na sobie, na swoich marzeniach, na swoich potrzebach, szczególnie potrzebach emocjonalnych. Będziecie chcieli robić coś, co nie do końca będzie racjonalne, co nie do końca będzie opłacalne. Będziecie chcieli pójść za swoim intuicją, za swoimi marzeniami, zrobić coś, co będzie dla Was bardzo przyjemne, co będzie dla Was satysfakcjonujące, ale nie do końca będzie łatwe do wytłumaczenia innym. Dacie się pochłonąć swoim fantazjom, dacie się pochłonąć swoim marzeniom i potrzebom, które do tej pory gdzieś odsuwaliście na bok. Będzie to bardzo silna energia, bardzo intuicyjna energia. Być może będziecie chcieli skontaktować się z osobą, która jest dla Was ważna, ale nie mieliście do tej pory odwagi, nie mieliście do tej pory świadomości, że tak naprawdę bardzo Wam zależy na tym, żeby kontakt z tą osobą został odnowiony, albo żeby ta osoba wiedziała, co na jej temat myślicie. To też jest podążanie za swoimi marzeniami zawodowymi i sięganie po, mm, sięganie po rzeczy, które do tej pory od siebie odsuwaliście. Podsumowując, jest to bardzo dobry miesiąc, miesiąc, w którym skupiacie się na sprawach formalnych, urzędowych, prawnych. Może Wam też towarzyszyć osoba, która będzie Was przeprowadzała przez tego typu e, kwestie. Może się również pojawić osoba dla osób, które są zainteresowane sprawami romantycznymi, która może być dosyć chłodna emocjonalnie, ale bardzo interesująca. E, może być ta osoba dla Was wyzwaniem. Do przeszłości odchodzi pewien kryzys intelektualny. Zmagaliście się z jakimś problemem, zmagaliście się ze zmianą perspektywy myślenia na jakiś temat i ten kryzys już się kończy, już odchodzi. To, co nadchodzi, to są bardzo dobre informacje, bardzo szybkie załatwianie wszelkich kwestii formalnych, łatwa komunikacja, bardzo sprawna. Będziecie mieli wrażenie, że wszystko idzie po waszej myśli. Karty Was zachęcają do tego, żeby zakończyć sprawy, które są dla Was trudne, które są dla Was niekorzystne, które już y, nie ma sensu, żeby ich kontynuować, nie ma sensu, żeby y, dalej iść w coś, co sami czujecie, że nie jest dla Was. Wykorzystajcie ten moment we wrześniu i zakończcie coś, co jest dla Was toksyczne. Pod koniec miesiąca natomiast nadchodzi czas intuicji, marzeń, fantazji. Będziecie mieli możliwość zaangażowania się w zupełnie nowe sprawy, zupełnie nowe projekty, zupełnie nowe relacje. Będziecie mieć w sobie dużo siły na to, żeby skontaktować się z osobami, które są dla Was atrakcyjne, które są bliskie Waszemu sercu, ale do tej pory z jakiegoś powodu nie mm, mieliście możliwości, nie mieliście w sobie takiej energii, chęci do tego, żeby kontaktować się z tymi osobami. Moi drodzy, mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.